Czy religia zastąpi naukę? Tu, jak Państwo widzą, wiedzą, jesteśmy właśnie w tym drugim punkciku, tak? To znaczy, próbujemy teraz odpowiedzieć na pytanie, czy religia zastąpi naukę, a to y, oznacza, że po omówieniu tych czterech wersji kreacjonizmu i trzech wersji ateizmu, y, próbujemy teraz odpowiedzieć na pytanie, który z kreacjonizmów chce zastąpić naukę i w jakim zakresie. Czyli jeszcze raz, żebyśmy wiedzieli, o czym mowa, czyli który z kreacjonizmów chce zastąpić naukę i w jakim zakresie. No i tutaj sobie rozpatrzymy te cztery, tak? Czyli kreacjonizm naiwny, zwany także fundamentalistycznym, tak? To jest oczywiście od Fundamentals, takiego dzieła z Niagara Bible Conference, ale o tym też opowiadałem chyba na trzeciej konferencji więcej. Skąd nawet ta nazwa się wzięła, tak? Czyli kreacjonizm naukowy, inteligentny projekt, no i kreacjonizm ewolucyjny. No i zaczniemy od czterech slajdów, a później troszeczkę to zagadnienie jeszcze przed przerwą rozwiniemy, tak? Mianowicie, kreacjonizm naiwny, fundamentalistyczny, o tym już Państwu wspominałem, twierdzi, że Bóg stworzył gotowy i niezmienny świat takim jednorazowym aktem stwórczym, czyli de facto neguje ustalenia wszystkich nauk empirycznych, tak? Kosmologii, fizyki, chemii, biologii oraz nauk pokrewnych. Jaki stąd wniosek w kontekście tej próby zastępowania? Mianowicie kreacjonizm naiwny chce zastępować swoją fundamentalistyczną wiarą wszystkie nauki empiryczne. Tak? To nie fizyka ma rację, to literalnie czytana Biblia ma rację. To nie chemia ma rację, to literalnie czytana Biblia ma rację. Tak? Że jak mamy zatrutą wodę, wrzucimy drewienko, pomieszamy i już nie będzie zatruta, tak? I tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest jakiś wątek biblijny, nawet nie pamiętam skąd. E, czyli de facto na pytanie, czy religia zastąpi naukę, odpowiada zdecydowanie pozytywnie, tak? Czyli, ja to czasami mocniej mówię, ale Bóg dał im rozum, ale nie przyjęli, tak? Czyli nie za bardzo, nie? Czyli po prostu trzeba wszystko odrzucić, jeżeli się jest kreacjonistą fundamentalistycznym. No ale można sobie sprzedawać takie zabawki na przykład. Jeżeli chodzi o kreacjonizm naukowy, to tutaj jest trochę inaczej, ale w sposób zbliżony, tak? Bo kreacjonizm naukowy, on twierdzi, że Bóg stworzył gotowy i niezmienny świat biologiczny, tak? Zwłaszcza człowieka, jednorazowym aktem stwórczym, czyli neguje ustalenia niektórych nauk empirycznych, zwłaszcza biologii i nauk pokrewnych. Jaki stąd wniosek?
Mianowicie kreacjonizm naukowy chce zastępować swoją wiarą wszystkie nauki biologiczne i nauki pokrewne, tak? No my to jest przecież oczywiście uwłacza naszej godności, żebyśmy tam wyewoluowali z form prostszych, tak? Albo jak czasami niektórzy mówią, że pochodzisz od Boga, czy pochodzisz od małpy, tak? Jak ktoś zna biologię ewolucyjną, to doskonale wie, że jeżeli małpę uznać za szympansa czy coś takiego, no to nigdy nie jest tak, że gatunek, który wyewoluował z jakiegoś, żyje równolegle z tym, z którego wyewoluował, tak? Po prostu tamten, jak to niektórzy mówią, wygina, tak? To tak jak te obrazki, tak? Jakiś tam obalony dinozaur, tak? I drugi się go pyta, co robisz, a on wyginam, tak? Więc neguje się biologię ewolucyjną, tak? Czyli na pytanie, czy religia zastąpi naukę, odpowiada pozytywnie, ale w zakresie biologii ewolucyjnej, tak? Czyli religia nam zastąpi ewolu- różnego typu koncepcje ewolucyjne, trzeba je po prostu, religia zastąpi koncepcje ewolucyjne, trzeba je po prostu odrzucić, tak? Czyli tutaj mamy jakieś równania, tu mamy równania, a tutaj mamy cudzik pomiędzy przejściem od jednego do drugiego. No i mamy inteligentny projekt. Twierdzi, że pojawienie się złożonej informacji biologicznej potrzebnej do pojawienia się człowieka na Ziemi w sposób przypadkowy jest niemożliwe. To znaczy, i to faktycznie prawda, że w kontekście aktualnych koncepcji dotyczących jakby wzrostu informacji w układach różnego typu, żeby spontanicznie mógł wyewoluować taki złożony obiekt jak informacja biologiczna zawarta w D N A ludzkim, w tak krótkim czasie jest to niemożliwe, tak? Ale z perspektywy aktualnie znanych danych, tak? Czyli tej nauki, którą znamy, tak? A oni twierdzą, że no, nauka się już w zasadzie nie rozwinie, tak? W tej chwili pojawienie się takiej złożonej informacji było niemożliwe, więc ktoś musiał te informacje wstrzyknąć z zewnątrz, tak? Czyli neguje ustalenia niektórych nauk empirycznych, zwłaszcza biologii ewolucyjnej oraz nauk pokrewnych, czyli jest to trochę zbliżone do kreacjonizmu naukowego. W ramach chyba trzeciej konferencji też dużo o tym mówiłem, jak inteligentny projekt narodził się z kreacjonizmu naukowego, tak? Czyli jak się zmienił. Po prostu są dość bliskie stanowiska de facto. Zatem inteligentny projekt chce zastępować swoją ukrytą pod pozorem naukowości wiarą nauki biologiczne i pokrewne, tak?
Na pytanie, czy religia zastąpi naukę, odpowiada pozytywnie w zakresie biologii ewolucyjnej oraz teorii informacji, czyli znowu mamy tak, że pewne koncepcje religijne chcą pewne koncepcje naukowe po prostu wyrzucić z naukowego krajobrazu, bo ci kreacjoniści wiedzą lepiej. Tutaj jest, chcę zastępować swoją ukrytą pod pozorem naukowości wiarą, bo tam się wszystko robi, co tylko można w ramach Intelligent Design, czyli tego inteligentnego projektu, żeby ta koncepcja jak najmniej przypominała koncepcje kreacjonistyczne, a jak najbardziej przypominała koncepcje naukowe. Chodzi oczywiście o wpychanie możliwości nauczania inteligentnego projektu do systemu edukacji w Stanach Zjednoczonych. No i kreacjonizm ewolucyjny jako ostatni twierdzi, że Bóg stworzył wszechświat. Nie twierdzi nic na temat, w jaki sposób Bóg stworzył wszechświat, czyli nie do końca wiadomo, tylko twierdzi się, że stworzył, tak? No i przyjmuje ustalenia wszystkich nauk empirycznych, czyli nie neguje jakichkolwiek ustaleń naukowych. Zatem kreacjonizm ewolucyjny nie chce zastępować nauki. Innymi słowy, na pytanie, czy religia zastąpi naukę, odpowiada negatywnie, tak? Religia nie zastąpi nauki, tak? Ale, co ciekawe, zadaje jedno bardzo ważne pytanie, czy religia mogła mieć wpływ na rozwój nauki, tak? O tym już trochę chyba mówiłem rok temu. Tutaj oczywiście nie chodzi zatem o negowanie nauki i zastępowanie jej ustaleniami religijnymi, co właśnie proponuje kreacjonizm naiwny, naukowy, inteligentny projekt, ale o przeanalizowanie ważnej kwestii wpływu religii na rozwój nauki, a nie wpływu religii na negowanie nauki, tak? No i się okazuje, że tam tych przykładów można by mnożyć wiele. Jeden z przykładów znalazła mi sztuczna inteligencja, nawet Państwu powiem, który to slajd, tak? Nie jestem autorem, ale tutaj akurat to ja znalazłem, tak? Pierwsze uniwersytety, czyli boloński, paryski, oksfordzki, no ich mecenasami byli, był między innymi Kościół katolicki. One dawały szansę na rozwój intelektualny i kulturalny danej społeczności, a w dalszej perspektywie umożliwiły rozwój różnorodnych nauk, głównie literatury i matematyki.
To oczywiście ci z Państwa, którzy się pasjonują takimi starymi rzeczami, no to oczywiście Państwo doskonale wiecie, że tu jest Septem Artes Liberales, tak? Czyli siedem sztuk wyzwolonych, które gdzieś tam zaczerpnięto z takiego kształcenia antycznego i w średniowieczu w ten sposób uczono. Tam było trivium i quadrivium, tak? Czyli niższy poziom to były trzy nauki, czyli gramatyka, retoryka i dialektyka, i to uczono na poziomie prostszym, a na poziomie tym quadrivium, czyli tych czterech następnych, to był poziom wyższy, to była arytmetyka, geometria, astronomia oraz muzyka. Tak? I oczywiście chodziło o stworzenie takiego systemu edukacji twórczej, tak? Systemu edukacji twórczej, której dwoma filarami było nauczanie literatury i matematyki. Tak? No i niektórzy próbują się tych dwóch rzeczy uczyć razem, a niektórzy mówią, że ja tam jestem humanistą, tak? I co to jest całka i pochodna, to już nie muszę wiedzieć, tak? A jedni mówią, że ja to jestem umysł ścisły, tak? I podoba mi się tylko to, co już wcześniej widziałem, tak? Czy tam słyszałem. To jest ogromny wpływ na rozwój nauki i kształcenia, tak? Zwłaszcza w średniowieczu. O tym już Państwu wspominałem, bo to jest w ogóle wpływ na powstanie nauk empirycznych, to co tutaj Państwu pokazuję na tym slajdzie. Mianowicie gdzieś tam w trzynastym wieku rywalizowały z sobą dwie koncepcje Boga, tak? Jedna to był taki Bóg, który stwarza zgodnie z zasadami logiki i metafizyki, a druga koncepcja to był taki Bóg zupełnie wolny, stwarzający właśnie w całkowicie wolny sposób. Jeżeli byśmy sobie wzięli takiego Boga, czy taką koncepcję Boga, która później przegrała zresztą, to byśmy mieli coś takiego, że jakby tylko, jeżeli byśmy chcieli poznawać stworzenie, czyli to, co Bóg zrobił, no to mamy tylko takie myślowe, spekulatywne poznanie stworzonego świata, tak? Wystarczy poznać zasady logiki, metafizyki, no i w zasadzie nie musimy na świat patrzeć, bo wiemy, jaki on jest, tak? Bo jeżeli Bóg stwarza zgodnie z pewnymi zasadami, tak, no to ten świat będzie tylko taki jak te zasady, tak, które poznamy. To jest takie trochę Arystoteles, święty Tomasz z Akwinu, te klimaty, tak? Ale mamy też drugą opcję, jeżeli mamy takiego Boga, który stwarza w sposób zupełnie wolny, tak? Czy niezgodnie z jakimiś zasadami, no to jedyną opcją, żeby poznać ten świat, który jest stworzony, jest nie tam wmyślanie się w logikę i metafizykę, tylko po prostu popatrzeć na to, jaki ten świat jest, nie? No i Właśnie to, tak? Czyli mamy to empiryczne poznawanie stworzonego świata. Czyli żeby poznać świat stworzony przez Boga, no to trzeba na niego popatrzeć, tak? No i stąd właśnie te obserwacje świata oraz różnego typu doświadczenia, eksperymenty i tak dalej, tak? Czyli to, że wygrała taka koncepcja Boga, który stwarza tak, jak chce, tak? A nie zgodnie z jakimiś tam zasadami, no to to przyczyniło się, jak twierdzą niektórzy, do powstania nauk empirycznych, tak? Czyli pewna koncepcja Boga zapoczątkowała myślenie o określonym sposobie badania świata. No i to oczywiście o tym można sobie prze- przeczytać, o tym ujęciu w tej książce Pojmowalny Wszechświat Coyne i Hellera. Michał Heller, znany w Polsce, a Coyne to przez wiele lat dyrektor Obserwatorium Watykańskiego. No i to jest slajd zrobiony przez sztuczną inteligencję, tak, mianowicie zachęta do zgłębiania tajemnic stworzenia, tak, mianowicie wpływ religii na naukę. Tak? W średniowieczu wielu chrześcijańskich uczonych, chociażby Kopernik, Galileusz, prowadziło badania astronomiczne, które przyczyniły się do rewolucji w naszym rozumieniu kosmosu. Choć nie zawsze byli przez Kościół popierani, to ich prace oparte były na przekonaniu, że badając kosmos odkrywają boską harmonię stworzenia. Tak? To jest oczywiście, znaczy oczywiście, to jest akurat Adria, nie wiem, czy Państwo znają, to jest taki A I wbudowany w przeglądarkę Opera, tak? Zaletą Adrii jest to, że ma opcję ciągnięcia danych z internetu, tak? Więc nie ma korpusu wiedzy zamkniętego. To już mam nadzieję, że przechodzimy do podsumowania, mianowicie inny sposób odczytywania możliwości wpływu religii na naukę daje reguła interpretacyjna świętego Augustyna, którą zaraz przypomnę, będzie na następnym slajdzie. Jej przyjęcie bądź odrzucenie wpływa na możliwość jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, czy religia zastąpi naukę. I niektóre wersje kreacjonizmu ją przyjmują, a niektóre ją odrzucają. Przypomnę, że święty Augustyn to tam już dawno, dawno temu żył, tak? I tworzył. Zaraz Państwo zobaczycie, tutaj się pojawią lata, w których żył, ale to, co jest ważne w kontekście jego sposobu patrzenia na Biblię, w kontekście ustaleń nauk empirycznych. Zobaczcie Państwo, kiedy to było, tak? Dawno, dawno temu. Niektórzy do dnia dzisiejszego nie załapali.
O co tu chodzi, tak? Gdy pojawia się sprzeczność pomiędzy dosłownym rozumieniem tekstu biblijnego a dobrze ustaloną prawdą rozumową, trzeba odwołać się do interpretacji metaforycznej, zakładając, że właśnie taką interpretację miał na myśli autor danego fragmentu Biblii. Bo jeżeli się mówi czasami o dwóch księgach tak metaforycznie, o księdze przyrody i księdze, którą jest Biblia, no to jeżeli przyjmujemy, jeżeli ktoś jest kreacjonistą, to przyjmuje, że zarówno Księgę Przyrody, jak i Księgę Biblię napisał ten sam autor, tak, czyli Bóg, no to trudno, żeby tam jakieś sprzeczności były, tak, pomiędzy tymi opisami. No i teraz, jeżeli chodzi o tą regułę interpretacyjną, to ona jest przyjmowana w całości w zakresie ewolucji fizycznej, chemicznej oraz biologicznej przez kreacjonizm ewolucyjny, tak? Czyli jeżeli coś widzimy w nauce, tak, co się sprzecza z literalnie odczytywaną Biblią, czyli na przykład z Księgą Rodzaju jeden, że tam mamy sześć dni stworzenia, tak, i że na przykład, nie wiem, dwa dni są, czy tam trzy pierwsze dni to są nawet przed stworzeniem słońca, tak, i nikt tam z tego problemu nie robi, tak, czyli pojawiają się pierwsze trzy dni, kiedy jeszcze słońca w ogóle nie ma, to, to oni twierdzą, że jeżeli mamy standardowy model kosmologiczny, to interpretujmy Biblię tak, żeby przyjąć to, co w nauce już zostało dobrze poznane, tak? Czyli czytajmy ten tekst jak pieśń na cześć Boga Stwórcy, czyli poemat, czyli dłuższy utwór wierszowany, tak? A nie jako podręcznik z zakresu kosmologii kwantowej, tak? Bo tam by musiało być, że nie na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, tylko na początku, nie wiem, Bóg przetunelował z próżni fałszywej do próżni fałszywej przez barierę potencjału enbrany, tak? No i co by ci biedni ludzie tam zrozumieli, nie? Jest przyjmowana w części w zakresie ewolucji fizycznej przez kreacjonizm naukowy, czyli okej, jeżeli fizyka coś tam mówi z chemią, to to przyjmujemy i reinterpretujemy Biblię, czyli że te dni stworzenia to są w zasadzie epoki, tak, a nie dni, czyli dwadzieścia cztery godziny i tak dalej. No ale jak Bóg mówi, że stworzył człowieka, no to go stwarza tak, puch i już jest, nie? Gotowy. A z kolei jest odrzucana w całości ta reguła interpretacyjna świętego Augustyna przez kreacjonizm naiwny, fundamentalistyczny, czyli jak mamy coś w Biblii, to to jest święte świętych, przenajświętsze najświętsze i już fizyka nam nie ma nic do powiedzenia w zakresie na przykład ewolucji wszechświata jako całości. Czyli podsumowując tą część, czy religia zastąpi naukę?
Tak w całości i to by twierdził kreacjonizm fundamentalistyczny. Tak w części to by twierdził kreacjonizm naukowy oraz I D, czyli Intelligent Design, czyli inteligentny projekt. No i czy religia zastąpi naukę? Nie, by twierdził kreacjonizm ewolucyjny, ale religia może czasem inspirować naukę w jej rozwoju. I już zupełnie na podsumowanie, coś, taki mój ulubiony cytat z Soboru Watykańskiego pierwszego, tak? Ta sama święta Matka Kościół utrzymuje i naucza, że Boga, początek i cel wszystkich rzeczy na pewno można poznać z rzeczy stworzonych naturalnym światłem rozumu ludzkiego, albowiem od stworzenia świata niewidzialne jego przymioty stają się widzialne dla umysłu przez jego dzieła, czyli mamy tutaj stwierdzenie, że z rzeczy stworzonych można poznać Boga naturalnym światłem rozumu. Innymi słowy, źródłem możliwego poznania Boga jest to, co stworzone, a najpewniejszą wiedzę na temat rzeczy stworzonych zapewnia nauka w sensie science. Oczywiście tutaj można zadać pytanie, można przegiąć oczywiście i, i zadać pytanie z typu, czy jednak nauka nie ma potencjału, aby zastąpić religię. No i na to pytanie, czyli czy nauka zastąpi religię, czyli która z trzech wersji ateizmu chce zastąpić religię i w jakim zakresie, to o tym sobie powiemy po przerwie. Myślałem, żeby zrobić piętnaście minut przerwy, ale byśmy zrobili chyba sobie trochę krótszą, bo już za długo gadałem. Ale zegar niech sobie tu, a nie, on, a tak, yy, właśnie, to miało, miał być ten slajd. Może byśmy sobie zrobili z dziesięć minut przerwy. Chodzi o to, bo faktycznie jest tak, że, czyli jak zawsze tutaj w tym pomieszczeniu jest chyba nie za duża wilgotność, tak więc warto się poczęstować jakimś napojem, chociażby tam macie Państwo wodę czy jakiś inny odrdzewiacz. Jakby ktoś usypiał, czyli możemy się umówić, że jak będzie pięć do końca, bo on tutaj odlicza, to sobie zaczniemy nasz wstępny fragment. A ja może trochę oświecę nas, żebyśmy nie usnęli, tak.